Jak często odbywają się kontrole inspektora na budowie? To zależy przede wszystkim od fazy budowy. Uważamy, że minimalna ilość wizyt inspektora na budowie to jest co najmniej raz w tygodniu, po to, żeby inspektor czuł budowę, żeby wiedział, co się na niej dzieje na bieżąco. To jest takie, że tak powiem, minimum, które powinno być spełnione. Mówiąc o fazach budowy, mam na myśli na przykład moment, kiedy intensywnie wykonywane są żelbety, roboty żelbetowe na budowie. Wtedy inspektor nierzadko jest też dwa razy dziennie na budowie, jeśli jest taka potrzeba. Oczywiście po to, żeby nie powodować jakichkolwiek opóźnień z powodu tego, że ekipa czeka na inspektora, aż przyjdzie, odbierze im zbrojenie na przykład, tak? Jest to bardzo ważne, żeby na bieżąco, w jak najkrótszym czasie roboty zanikowe, które są obowiązkiem odbioru przez inspektora, odbierać, tak? Gdy inspektor jest rzadziej niż raz w tygodniu, co czasami inwestorzy jakby proponują nam, to jednak nie ma tego czucia, co jest na bieżąco na budowie i nie jest w stanie odpowiednio szybko reagować na wszelakie zagrożenia co do terminu, co do finansów na budowie. Po prostu nie czuje na bieżąco budowy. Także to jeden raz w tygodniu to jest absolutnie, uważam, minimum. W dużej mierze <clears throat> zależy też od rodzaju projektu, czy jak często powinien być inspektor od samego początku, jakby, czy na przykład w środkowej fazie, bo co innego, gdy buduje się obiekt od podstaw, łącznie z wykopami, robotami ziemnymi, a co innego, jeśli inspektor nadzoruje roboty na przykład wykończeniowe. Wtedy jakby ta częstotliwość jest też różna. Ja osobiście jako inspektor staram się być jak najczęściej oczywiście na budowie. Tak jak wcześniej mówiłem, to jeden raz w tygodniu to jest absolutnie minimum, nawet jeśli jest okres, gdy niewiele się dzieje na budowie, bo też takie okresy bywają. Choćby, nie wiem, po wylaniu płyty dennej też mamy chwilę jakby często, może nie przestoju, ale jakby zwolnienia z przyczyn technologicznych oczywiście prac. Natomiast to nie tylko chodzi o odbiór robót zanikowych, to także jakby bieżąca kontrola, co jest, że tak powiem, grane na budowie, jakie materiały są stosowane przez wykonawcę, czy właściwe. Często niestety też zdarza się, że wykonawca co innego deklaruje, a co innego jakby wbudowuje na budowie, co jest jakby, no, czasami później skutkuje, jeśli towar jest słabszej jakości, skutkuje to na przykład dużą ilością usterek przy użytkowaniu na przykład obiektu, tak? Jeśli jesteś inwestorem, sugerowałbym przy wyborze nadzoru jakby postawienie warunku, żeby każdy z inspektorów był na budowie te minimum raz w tygodniu, bez względu na to, czy dużo dzieje się na projekcie, czy akurat jest faza, kiedy dzieje się trochę mniej. I żeby też zrobić na przykład zapis, że inspektor powinien odbierać roboty zanikowe w czasie nie krótszym niż na przykład 24 godziny od zgłoszenia. Wtedy to jakby nie będzie zagrażać temu, że wykonawca przez to, że inspektor nie zareaguje szybko na zgłoszenia do odbioru, nie będzie miał opóźnień.